Dzień dobry, zaczynamy Ekstraklasykę. Dziś wspólnie cofamy się do września 2001 roku. Na początku miesiąca reprezentacja pod wodzą Jerzego Engela w świetnym stylu zakwalifikowała się na mundial. W Mistrzostwach Świata nie graliśmy od 1986 roku, więc było to ogromne wydarzenie. W tym samym czasie w Ekstraklasie rozgrywano jeden z najbardziej pokręconych sezonów. 16 drużyn podzielono na dwie grupy. Cztery najlepsze zespoły z grupy A i grupy B tworzyły grupę mistrzowską. Pozostała ósemka rywalizowała w grupie spadkowej. Co ciekawe, po pierwszej fazie liczbę punktów dzielono przez dwa. Jak wiemy, ten pomysł powrócił kilkanaście lat później. Przed nami mecz grupy B. Legia podejmuje Śląsk Wrocław. Rzut oka na składy i już wiemy, że w tym meczu zagrali m.in. przyszły mistrz Anglii, dwóch przyszłych trenerów Legii, obecny dyrektor sportowy Śląska, dwóch telewizyjnych ekspertów Canal Plus i znany menedżer.
Prezentujemy składy, w jakich rozpoczną ten mecz oba zespoły. Śląsk w bramce Krzysztof Pyskaty, z dwójką Jacek Maciorowski, z czwórką Marcin Wasilewski, z ósemką Dariusz Filipczak, z dziesiątką Remigiusz Jezierski, z jedenastką Sławomir Nazaruk, 13 Jarosław Lato, 14 Piotr Jawny, 16 Krzysztof Szewczyk, 20 Ireneusz Gortowski, 25 Dariusz Sztylka, trenerem Śląska Czech Petr Nemec. Na ławce rezerwowych są Damian Jaroszewski, Maksim Sinowiew, Jacek Imianowski, Paweł Sasin, Mateusz Żytko, Maciej Kowalczyk i Tomasz Rudolf.
I gospodarze w bramce Wojciech Kowalewski, 3 Wojciech Szala, 4 Tomasz Jarzębowski, 6 Maciej Murawski, 10 Moussa Yahaya, 13 Bartosz Karwan, 14 Aleksandr Wukowicz, 17 Łukasz Mierzejewski, 18 Jacek Magiera, 21 Radosław Wróblewski i 25 Marian Gerasymowski. Trenerem Dragomir Okuka, na ławce Boruc, Omeliańczuk, Kiełbowicz, Bojarski, Mazurkiewicz, Piekarski i Sokołowski.
Ustawienie Śląska 3-5-2 bez kontuzjowanego Naskręta w linii obrony, którego zastępuje Maciorowski, a w ataku obok Jezierskiego debiutujący w Ekstraklasie król strzelców drugiej ligi poprzedniego sezonu Ireneusz Gortowski.
Przemeblowana także Legia, również ustawienie 3-5-2 bez Kucharskiego, Switlicy, Majewskiego, Zielińskiego. No i w pierwszym składzie, po raz pierwszy w barwach Legii Moussa Yahaya wraz z Mierzejewskim. Od nich będzie zależała skuteczność warszawskiej drużyny.
W tym cyklu nie proponujemy Państwu meczów nudnych i dziś nie będzie wyjątku. Już pierwsza połowa przyniosła nam 5 goli.
Początek spotkania zaczyna Śląsk, białe koszulki, czerwone spodenki.
Jezierski z Gortowskim w ataku, a to z numerem 25 Sztylka. Pierwsze nieudane zagranie do Nazaruka. W pierwszych sekundach próbował Śląsk przedrzeć się prawą stroną boiska. Agresywnie wrocławianie już na połowie Legii. Dobra interwencja Jarzębowskiego.
Niedobre rozegranie. Wyrzut z autu. Nazaruk. Nazaruk w pojedynku z Gerasimowskim. Zdołał Nazaruk zagrać pole karne. Był tutaj na miejscu Szala.
Niewiele brakowało, żeby Nazaruk w tym spotkaniu grał na przeciwną bramkę. On miał poważne propozycje z Legii. Ostatecznie wylądował w Śląsku, a teraz Wróblewski. Interwencja Jawnego. Pierwszy rzut rożny w tym spotkaniu.
Z rzutu rożnego Karwan. Wybita piłka przez Filipczaka.
Szala i Jachaja byli piłkarze GKS-u. Dobra piłka! Pole karne, ale na spalonym i Magiera, i Mierzejewski. Była to próbka, naprawdę dobrej, składnej akcji. Gdyby tutaj o tempo wyczekał Mierzejewski, to pewnie byłoby bardzo groźnie pod bramką Pyskatego. Gortowski. No. Jeszcze nie czas na wiwaty. Piłkarz, który w tym meczu debiutuje w barwach Śląska. W ogóle w pierwszej lidze on wcześniej jest wychowankiem Moto Jelcza Oława, później grał w Polarze Wrocław, w barwach którego w ostatnim sezonie został królem strzelców drugiej ligi, 16 goli, tyle samo miał Dariusz Solnica. Zaowocowało to przejściem do Śląska. Popatrzmy na tę akcję. Jest gol dla Legii. Na raty najpierw Jachaja, ostatecznie Mierzejewski skierował piłkę do bramki. Legia prowadzi 1-0.
No wreszcie wyszło to ostatnie podanie, ale strzelać trzeba było aż 3 razy, żeby pokonać Pyskatego. Popatrzmy jeszcze raz. Wróblewski miał trochę więcej miejsca na to, aby dokładnie dośrodkować. Tam źle zachował się Maciorowski. Strzał Karwana, Jachaja w słupek. No i to już nie mogło być inaczej. Młody Łukasz Mierzejewski, nasz złoty medalista Mistrzostw Europy z Finlandii, strzela pierwszą bramkę w tym meczu.
Nie wiem, czy tutaj ta bramka nie obciąża konta Pyskatego, który wybił piłkę przed siebie. Gdyby troszkę...
On trochę bał, może później rękami uderzyć w słupek. Przed polem karnym Wróblewski. 6 graczy w zielonych strojach. Będzie się starało zmylić obronę Śląska i uderzał głową Vuković.
Vuković już w swoich występach w Legii pokazał się kilka razy z bardzo dobrej strony. Nie gra jeszcze równo, ma dłuższe okresy przestojów, ale czasem potrafi zagrać niesygnalizowaną, dobrą piłkę w okolicy pola karnego.
Wasilewski. Wasilewski. Wbita piłka w pole karne, jest jeszcze Nazaruk i jest piłka w bramce. 30. minuta, 1-1, a gola strzela Ireneusz Gortowski w pierwszym swoim występie w Śląsku w pierwszej lidze, jego pierwszy gol dla nowych barw.
Jeszcze raz ta akcja zaczęła się od Wasilewskiego. Błąd Gerasimowskiego, piłka spod nóg Macedończyka trafiła do Nazaruka i potem już było w zasadzie formalnością dobrze dograć do stojącego przed bramką Gortowskiego. No widać, że ten chłopak ma zmysł w polu karnym, że wie, gdzie się ustawić, gdzie znaleźć, jak uciec obrońcom i te umiejętności wykorzystał. A że i sprawny jest bardzo, to i efektowne radości będziemy mieli na naszych boiskach po bramkach Gortowskiego.
Dobrze,
Ładny przerzut do Sztylki. Sztylka na lewą nogę 15 metrów i w długi róg. Celny strzał Sztylki. 2-1. Śląsk obejmuje prowadzenie w Warszawie.
wydawało się, że nic dobrego z tej akcji Śląskowi nie wyjdzie, tak się zaczęła dosyć anemicznie. Chyba można tutaj stwierdzić, że Kowalewski źle się ustawił. Gdyby stał bliżej bramki, pewnie by był w stanie tą piłkę wybić. Wyszedł na szósty metr, ale też uderzenie Sztylki bardzo precyzyjne. No i mamy niespodziankę.
Z 1-0 zrobiło się 1-2 i kolejna kontra. Zaczynają Szewczyk. Dobra piłka do Jezierskiego. Jezierski i nie zdążył Gerasimowski. 3-1 Śląsk prowadzi z Legią. No, kilka minut, które zupełnie zaszokowały kibiców.
To już dawno chyba nie było takiego obrotu sytuacji na tym stadionie.
No, pamiętają Państwo zapewne dokładnie kiedy.
Legia...
To był ten mecz Legia-Widzew, kiedy w ciągu 4-5 minut Legia straciła tutaj 3 gole. Znacznie ważniejsze niż te, które teraz oglądamy, bo decydujące o Mistrzostwie Polski, ale rzeczywiście to było już dosyć dawno.
A Remigiusz Jezierski, jak zapowiedział, tak robi. Napisał do nas, że już nie chce udawać, nie chce być negatywnym bohaterem. Chce, by o nim mówiono w dobrym świetle po jego skutecznych wyczynach piłkarskich. No i jego słowa póki co się tutaj sprawdzają. Strzela bardzo ładną bramkę, ale też podkreślmy asystę Szewczyka. Bardzo dobre zagranie w tempo do swojego kolegi z ataku. Legia Śląsk 1-3.
Co ciekawe, to jest 13. bramka Śląska w tych rozgrywkach, a 10. zdobyta poza Wrocławiem. Szala. Jeszcze jeden zwód. Szala lewą nogą, no i Jawny uprzedził Pyskatego. Trochę szczęśliwa interwencja obrońcy. Tutaj zmiana kierunku lotu piłki mogła się skończyć golem samobójczym. Szala strzelał zamiast dogrywać. Miał tutaj trzech piłkarzy do wyboru. Żaden z nich nie był na spalonym. Błąd w dograniu. Popatrzmy. Faulowany Wróblewski, będzie rzut karny.
No a przewinił ten, który do tej pory się praktycznie nie mylił. Piotr Jawny.
Ładnie szukał miejsca w polu karnym. Wróblewski dynamicznie wszedł i mijał już Jawnego. Faul kapitana Śląska, a przed szansą Bartosz Karwan. 4 bramki do tej pory w Ekstraklasie w obecnym sezonie, a teraz pojedynek z Pyskatym. Karwan i gol numer 5. 2-3 Legia przegrywa ze Śląskiem w 39 minucie. Szalenie efektowne kilka ostatnich minut tego spotkania. Oglądaliśmy od 30 do 39 minuty 4 gole.
Ale skupiona twarz Bartosza Karwana. To cały czas niekorzystny wynik dla Legii.
Szala do Jahai. Przewraca się tam Szala w pojedynku z Gortowskim. Jahaja w pole karne. Za słaby strzał dla Pyskatego. Fatalnie teraz Vuković stara się naprawić swój błąd, swoją stratę piłki w pobliżu pola karnego, no ale faulował i będziemy mieli rzut wolny dla Śląska w ostatnich sekundach pierwszej połowy meczu. W Śląsku dobrze rzuty wolne biją Lato, Filipczak, to są gracze lewonożni. Wasilewski z kolei raczej wykonuje rzuty wolne, gdy trzeba strzelać prawą nogą. No i teraz Wasilewski bierze rozbieg. Liczny mur Legii.
No a gdyby był Leszek Pisz, to pewnie on by strzelał. Leszek Pisz jest, ale na trybunach.
Chce się dogadać z działaczami Legii, 34-letni piłkarz. Była wielka gwiazda Legii, ostatnio w Śląsku.
Jednak Jezierski. No, Leszek Pisz te bramki na tym stadionie ostrzeliwał dużo, dużo efektowniej.
Końcówka pierwszej połowy. Legia przegrywa. I z takim też wynikiem zejdą do szatni piłkarze jednej i drugiej drużyny. Legia Śląsk 2-3.
Trenerem Legii był wtedy słynący z twardej ręki i katorżniczych treningów Dragomir Okuka. W ciemno można było zakładać, że w przerwie w szatni gospodarzy było gorąco. Obraz gry miał zmienić wprowadzony na boisko Mariusz Piekarski.
Piekarski. Trzech legionistów w ataku. Piekarski do Yahayi. Moussa Yahaya. Poprzeczka ratuje Śląsk Wrocław.
Mówiłeś o stylu Piekarskiego i to też było takie właśnie w stylu Piekarskiego. Popatrzył w jedną stronę, zagrał do Yahayi, a ten był bardzo bliski strzelenia swojej pierwszej bramki w barwach Legii.
Yahaja na pewno potrzebuje czasu, aby się ograć. On jednak miał dużą przerwę od zakończenia poprzedniego sezonu do momentu rozpoczęcia gier w Ekstraklasie w barwach Legii.
Ze środka boiska przeniósł się Piekarski na prawą stronę. Wróblewski próbuje wstrzelić się w bramkę Pyskatego. Druga dobra okazja tego piłkarza. Jak widzimy, ożywienie do gry Legii wniósł Piekarski.
Choć Wróblewski nie dysponuje jakimiś wybitnymi warunkami fizycznymi, to jednak w pojedynku główkowym z Nazarukiem była to wyrównana walka, zdecydowanie wygrana w tym przypadku przez napastnika Legii. Nazaruk ładnie się przedarł. Nazaruk odgrywa przed bramkę Jezierski. 4-2 prowadzi Śląsk.
A zdziwiony sam strzelec gola, prawie na równi ze zdziwieniem Kowalewskiego. No i chyba w Legii żałują, że Sławomir Nazaruk nie trafił na Łazienkowską, a trafił na Oporowską we Wrocławiu.
Wróblewski, Piekarski, Gerasimowski to byli trzej piłkarze po kolei ograni przez Nazaruka. No potem włożenie piłki do Jezierskiego było już formalnością. Kowalewski wyszedł do Nazaruka, nie było go w bramce. W bramce był Karwan, ale tego strzału zablokować nie zdołał. Remigiusz Jezierski zdobywa swoją drugą bramkę w tym meczu. 4-2 Śląsk prowadzi w Warszawie. Odpowiedź Legii w tym meczu mogła być szybka, ale nie trafia dobrze w piłkę Vuković.
Minęła piłka dwóch wrocławian.
Przejęli legioniści, Piekarski do Karwana. Karwan w stronę Yahai. Wyjście Pyskatego.
4-2 Śląsk prowadzi w Warszawie, ale Pyskaty nie ma jakichś na koncie w tym meczu jakichś fantastycznych interwencji. Przede wszystkim Legia strzela niecelnie.
Kibice Legii odpalili racę. Są ze swoimi piłkarzami, mimo że Legia przegrywa.
Karwan. Mierzejewski. Ładny zwód w polu karnym. Sokołowski, Yahaya, 4-3. No, hokejowa bramka. Strzał Sokołowskiego zmienił tylko kierunek lotu Moussa Yahaya i w ten sposób gracz z Nigru zdobywa swoją pierwszą bramkę w barwach Legii. Tak trochę Legia może mówić o szczęściu, bo strzał Sokołowskiemu zupełnie nie wyszedł. Piłka dotoczyłaby się w bezpiecznej odległości od bramki do linii końcowej. Ale Wasilewski krył Yahaję na radar i pozwolił legioniście zdobyć trzeciego gola. No, już tylko bramkę straty ma Legia.
Kwadrans pozostał legionistą do tego, żeby przechylić wynik na swoją korzyść. Dobry strzał Sokołowskiego i równie udana interwencja Pyskatego.
A statystyka rzutów rożnych tego meczu, no, olbrzymia przewaga na korzyść Legii. Szansa! Karwan nad bramką. Nikt nie przeszkadzał Karwanowi w oddaniu strzału głową, nie musiał nawet wyskakiwać. Wystarczyło porządnie przymierzyć, ale Karwan tego nie zrobił.
Choćby tak jak w Oslo z Norwegią, kiedy Karwan zdobył bramkę, także z ostrego kąta.
Mogła być akcja na piątą bramkę, a tak Legia jeszcze może wyrównać. Niecelnie Mierzejewski.
A Filipczak nigdy nie był napastnikiem, nigdy nie grał w roli napastnika, stąd może nieco ta sytuacja go zaskoczyła. No widzimy, jak schodzący z boiska Remigiusz Jezierski dziękuję swoim kibicom. Dwa gole tego piłkarza, dobra gra, niewątpliwie jeden z bohaterów spotkania.
Filipczak. Też stara się jak najpóźniej Śląsk wybić ten rzut wolny. Wasilewski w światło bramki, ale z daleka, więc miał czas Kowalewski.
3 minuty nadziei dla Legii.
Tylko jak to zrobić, żeby piłka minęła tę defensywę Śląska i wpadła po raz czwarty do bramki Pyskatego?
Odgwizdane zagranie ręką Wróblewskiego. Zagranie, które pomagało mu opanować piłkę w polu karnym. Popatrzmy na powtórkę. Wydaje się, że ręki tutaj nie było. Ale ta akcja przerwana. Czy jeszcze Legia będzie miała szansę na wyrównanie? Nie. To już koniec meczu. Sensacyjne zwycięstwo Śląska w Warszawie 4-3. Śląsk drużyną, która w tym sezonie pokonała Legię w obu meczach. Legia w poprzednich rozgrywkach miała bilans z jednym z zespołów Ekstraklasy, właśnie taki dwie porażki. To był GKS Katowice. Olbrzymia radość wrocławian, którzy od drugiej kolejki nie wygrali.
Zwycięstwo Śląska było dużą niespodzianką, a w największym stopniu przyczynił się do niej Remigiusz Jezierski. Już wtedy imponował analitycznym podejściem do futbolu.
O jakby stosunku bramek nie myśleliśmy, ale liczyliśmy na wygraną. Szczerze powiem, że przyjechaliśmy tu powalczyć o 3 punkty, o 1 punkt. Chcieliśmy jakby pokazać tym niedowiarkom, którzy skreślili nas po meczu z Radomskiem. Dziennikarze niepochlebnie o nas pisali, że jest to słaba drużyna, a ja wiedziałem, że ten mecz na Legii z dobrym przeciwnikiem jakby zagramy lepiej i pokażemy, że potrafimy grać w piłkę.
Ale czy Legia was dzisiaj troszeczkę zlekceważyła, czy wznieśliście się na wyżyny swoich umiejętności? Jakby pan to proporcjonalnie rozłożył?
Trudno powiedzieć, no my byliśmy zdeterminowani. To tak jak Radomsko przyjechało do nas, każdy zawodnik krył, każdego nie odpuszczali. My również zagraliśmy podobnie dzisiaj. Wielkiego meczu może rzeczywiście nie zagrała Legia. Bartek Karwan dobrze był wykryty. Myślę, że odebraliśmy trochę atuty Legii, ale no nie ukrywam, że z kontry gra się Polakom łatwiej i my również dzisiaj strzeliliśmy rzeczywiście w pierwszej połowie kilka minut, a to było kilka bramek.
Była to trzecia ligowa porażka Legii i jednocześnie ostatnia w tym sezonie. Dzięki dobrej postawie w kwietniu 2002 roku warszawianie świętowali mistrzostwo. Śląsk, choć dwukrotnie pokonał przyszłego mistrza, ostatecznie zajął 15. miejsce i spadł do drugiej ligi. To wszystko na dziś. Do zobaczenia.